Dzień dobry wieczór, wspinam się na Czarną, a tam wschodzi słońca, Czarna Góra, na szczycie jest wieża. Minąłem się jakieś 10 minut, tak to bym prawdopodobnie na nią wylazł i czekał na wschód. Ale też spoko. Na górze już sobie obejrzę panoramę ze wczesnego wschodu. A i niestety na górę nie wyjdę. Obiekt grozi zawaleniu. Jest osiatkowany. Znaczy dałoby przejść, bo siatka jest podwinięta. Ale z moim lekkim lękiem wysokości i świadomością, że ktoś stwierdził, że to się może zawalić, sobie odpuszczę. Faktycznie nie wygląda najlepiej, wystarczy popatrzeć po stopach. Pewnie ją odbudują. Minęła mnie parka, która też idzie całość GSS, tylko w drugą stronę. Nie pytałem im, jak mi idzie, który to dzień. Mówili, że asfalty ciężka sprawa. Czyli wszyscy powtarzają dokładnie to samo. No ja się mam zamiar wpakować w te asfalty jutro z samiusieńkiego rana i w deszczu je po prostu przejść, no zagryźć zęby i spróbować machnąć jak najwięcej. Zobaczymy, jak pójdzie. Jest szansa, że tak to się myknie. Już zaczynam powoli myśleć nad powrotem. I tutaj się podpytałem tej parki, oni skierowali, że chyba najlepiej jednak tą koleją. Trochę tak jak się zastanawiałem. O, czekajcie, jak tu idzie szlak? Szlak tu idzie chyba tu. Aha, jest jakiś znacznik. A, pójdę chwilę, najwyżej jak nie będę widział to... O, jest, okej. I żeby jechać do Kędzierzyna Koźle, to jest trochę większy punkt przesiadkowy i dopiero stamtąd mykać dalej. Posprawdzam połączenia. Najfajniej by było, jakby coś jechało w nocy w ogóle stamtąd. Czyli, znaczy z Prudnika. Czyli dochodzę do Prudnika tam załóżmy o godzinie 20. Tam do 22 się ogarniam, w jakiś tam sposób koczuję. Przyjeżdża pociąg, mykam do tego Kędzierzyna. No i bo tam jest gdzieś godzina jazdy. No i potem bym sobie po prostu już na spokojnie gdzieś się przesiadł jakiś długodystansowy pociąg, tak żeby na rano gdzieś do Krakowa wrócić. No i to by była piękna bajka, bo bym sobie noc spędził w pociągu, kimnąłbym się prawdopodobnie, dojechałbym w sam raz, wsiadłbym do busa i wrócił do siebie.
Mam nadzieję, że plan wypali. Zobaczymy, bo według moich obliczeń dzisiaj jest czwartek. W Prudniku będę w piątek wieczorem, czyli jeszcze powinno być dość gęsto z kursami. Zobaczymy. Piękne rejony Lądka Zdrój. Lądek jest tam. Tam właśnie zmierzam. Kurczę, no malownicza okolica. Taka zdrojowa. Właśnie minąłem Lądek Zdrój. Coś sobie podjadłem, coś sobie podpiłem. Ech, niby zdrojowe miejscówka, ale szału nie było, rynek też taki se. Jestem na mini wieży widokowej na Jawor Wielki. Piję sobie piwko. Oglądam panoramę. Tam jest Złoty Stok, a tam jest Paczków. Będę musiał iść wzdłuż tamtego jeziora. Więc w sumie nie jest aż tak daleko. W Złotym Stoku będę za półtorej godzinki. No a tam pewnie na wieczór. Myślę, że jak będę w Złotym Stoku, czy tam już wyjdę z niego, to zadzwonię na kwaterkę do Paczkowa. Już obczaiłem jedną miejscówkę, gdzie mógłbym się kimnąć. Gdzie mógłbym zadzwonić. Najwyżej zarezerwuję sobie nocleg. Pogoda się troszeczkę zmieniła. Znaczy dalej ma być lipa, ale deszcz jest raczej możliwy niż pewny. Troszeczkę przesunięty bliżej południa i troszeczkę zmniejszona jest jego skala. Co do samego Wielkiego Jawora, to tak strasznie mi dało wycisk wychodzenie tutaj. Nie spodziewałem się, po prostu mam już serdecznie dość. Na szczęście teraz przede mną tylko zejście i potem marsz asfaltem. Więc mam nadzieję, że pójdzie spoko. Jest ciepło, więc ten asfalt też jeszcze niekoniecznie będzie najfajniejszy. Zobaczymy. Na razie sobie muszę oddychnąć. Byłbym zapomniał. Po drodze spotkałem jeszcze dwóch gości po wyjściu z... Boże, gdzie ja byłem? Z Lądka Zdrój. Najpierw jednego typa, który był całkiem mocno obłożony rzeczami, a potem jakieś pół godziny później kolejnego zioma, który też idzie całość. Dość duże nasilenie, 4 osoby, bo tą parkę też liczę jako dwójkę, 4 osoby w przeciągu jednego dnia, idące w przeciwnym kierunku. Zakładam, że to jest pokłosie zeszłego weekendu, że oni tak gdzieś wystartowali piątek, sobota i minęły 3 dni, albo może w niedzielę nawet, minęły 3-4 dni, no i teraz ich mijam.
Zobaczymy. Jak mówię im, ludziom, jaki mam czas i że celuję w 11 dni, no to raczej są zdziwieni, więc muszę mieć dobre tempo. Teraz tylko, żeby je utrzymać i żeby sobie krzywdy nie zrobić, to <laughs> będzie plus. Spoko, nic. Ja tu jeszcze chwilę poleżę, czy posiedzę i lecę w dół. Będę musiał prawdopodobnie dość szybko drałować. Także no, do usłyszenia potem. Pa, pa. No i kolejna dwójka. Dwóch ziomów tym razem dość lekko zapakowanych z tego, co zauważyłem, więc dobrze. Nie pogadałem z nimi za dużo, poszli dalej po prostu. Mają szansę dogonić resztę, tak w mojej opinii. Przynajmniej część. Zaraz przed Złotym Stokiem jest sztolnia. Otwarta nawet. Kurde. Tak średnio z czasem stoję, ale kusi jak nie wiem. Zobaczę. Jestem prawie pewien, że nic nie widzicie. Ale i tak wziąłem kamerę. Może akurat. Dość wilgotno. Czyli tutaj kopali złoto. No i woda jest. Może bym miał czołówkę na głowie, to on ty przelazł. Poczekajcie sekundkę. Nie chcę zostawiać plecaka na zewnątrz zbyt długo. Dobra, robi się coraz mniej przyjemnie. Myślę, że warto by było to zeksplorować kiedyś. Jest jeszcze kawałek tego. Ale ja wracam. Ja wracam, plecak mam na zewnątrz. A tak jak mówię, nie mam czasu tego zwiedzać. Czyli najprawdopodobniej jakby kopnął w prawo lub w lewo, to by znalazł trochę złota.
Jestem ciekaw, jak gęsty. O, w sumie woda. Ciekawe, w jakiej formie, czy to była forma samorodków. A wydaje mi się, że tak, że to musiała być forma samorodków. Sztolnia pewnie jest dość stara. A wiem, że złoto akurat jest w takich żyłach, które się ciągną. Tak jak ten korytarz tutaj. Pierwsza informacja o tej sztolni pochodzi z 1502 roku. No to spoko. Gorączka złota, poszukiwacze złota. W tym potoku tutaj pewnie też szukali. I bym się wcale nie zdziwił, jakby tutaj jeszcze trochę złota było, tylko mi się nie opłaca tego wydobywać. Albo ciężko dokładnie ocenić, jakie duże są zasoby, no bo możliwe, że gdzieś jest jakiś jeden duży samorodek, który opłaciłby koszty całego przedsięwzięcia, tylko kwestia jest tego, że mogą na przykład machnąć się z tym samorodkiem na przykład pół metra i go nie wyciągnąć, no i wtedy co? Pieron wie. A jeszcze jedna rzecz, takich ciekawostek, znaczy to wszystko biorę z głowy, więc jest duża szansa, że gdzieś tutaj robię jakąś dużą gafę, ale i tak się podzielę tym, co mi się kojarzy, tym, co wiem. Złoto jest dość ciężkim pierwiastkiem i generalnie nie powinno go występować za dużo na powierzchni. A nie oszukujmy się, skorupa ziemska to jest raczej powierzchnia, warstwa ziemi. I jest ona dość cieniutka. My nie wchodzimy zbyt głęboko, więc jeżeli to złoto gdzieś się wydostaje na zewnątrz, to najczęściej przy jakichś tunelach magmowych, które po prostu wychodzą na wierzch i zastygają. No i potem taki tunel, jak łatwo się domyślić, ma właśnie kształt takiego, no właśnie tunelu <laughs> i się w nim szuka tych złotych. Tak samo jest z diamentami. Diamenty też powstają przy udziale wielkiego ciśnienia oraz wielkiej temperatury, która panuje no, dość głęboko pod ziemią i jeżeli nie wykonujemy ich sztucznie, no to raczej muszą być wyniesione po prostu też w jakichś kominach w górę. Dlatego te wszystkie kopalnie w Afryce diamentów i tak dalej. Mówię o takich konkretnych kopalniach, a nie przesiewowych gdzieś tam po potokach. Mają kształt po prostu pionowych dziur. No bo wykopują komin lawowy, który gdzieś tam zastygł ileś tam milionów lat temu. No i po prostu jadą centralnie w dół, nie szukają po bokach.
A, no i złoto nie występuje w postaci rudy, raczej. Przynajmniej ja nie słyszałem. Bo jest metalem szlachetnym i generalnie nie koroduje, ani raczej nie wchodzi w reakcję zbyt łatwo. Więc jest szansa, że po prostu... No bo tak, zawartość złota w kopalniach, na przykład w kopalniach miedzi czy srebra jest i ją też odzyskują jako odpad, powiedzmy sobie w cudzysłowie. Prawdopodobnie jest to w formie jakiegoś pyłu lub jakichś bardzo drobnych drobinek, bo tak jak mówię, raczej nie ma minerałów związków złota. Przynajmniej ja nie kojarzę. A jeszcze jedno dorzucę. Ze względu na to, że złoto, platyna są raczej ciężko pozyskiwalne na Ziemi, Chińczycy, Amerykanie i Japońcy bardzo sobie szczerzą ząbki do różnego rodzaju kamyczków, które latają w naszym układzie słonecznym. Tak się składa, że tam akurat oddziaływania grawitacyjne nie są aż takie duże i taki kamyczek może zawierać naprawdę całkiem sporo złota i platyny, więc może być opłacalne wysłanie misji, które ściągnie taki kamyczek na jakąś orbitę, na przykład wokół księżycową albo wokół ziemską i po prostu systematycznie go rozbierać i pozyskiwać surowiec z niego. Jest to ciekawe. A tak jeszcze zupełnie jako ciekawostkę i to już musicie mnie pytać prywatnie, jeżeli nie wiecie, jak ten mechanizm działa, to w ogóle te wszystkie cięższe pierwiastki powstają w wybuchu supernowych któregoś tam typu. Nie pamiętam dokładnie którego. W każdym razie chodzi o to, o zderzenia gwiazd neutronowych ze sobą. Tych typów jest A, B, C, D, nie wiem dokładnie ile, ale wiem, że nie pamiętam dokładnie, jaki ma ten sufiks. O, ten dolną kreskę. I tylko tam. Więc <laughs> nie jest to takie byle mehehehe. W sumie ta miejscówka tutaj też wygląda jak stare wyrobisko. Po prostu ściągali górę po prostu kawałek po kawałku. No mówię, musi się opłacać. Myślę, że więcej złota wydobywają w kopalni miedzi z KGHM-u niż jako odpady, niż tutaj by wyciągnęli, więc kalkulacja jest prosta. Złoty Stok też wygląda bardzo urokliwie i też muszę sobie zanotować, że kiedyś tu wrócić, odwiedzić to miejsce, bo wydaje mi się, że samych atrakcji, sztolni, parków linowych, sama miejscówka, no naprawdę jest tutaj co robić i mam wrażenie, że można by tu było ze 2-3 dni śmiało spędzić, nie nudząc się. Przechodzę właśnie koło plantacji chmielu w Paczkowie. Wspaniały zapach. Cytrusowy.
Dobry chmielik, aż mnie wcięło. Idę, idę i stoję. <laughs> A więc tak, sorry za ten półnegliż, ale właśnie się ogarniam do mycia i już nie chcę mi się ubierać koszulki, żeby tylko... Nieważne. Doszedłem do Paczkowa, czyli 360 km. Te ostatnie kilometry po asfalcie. O, jakaś kara, naprawdę. Już syczałem mocno, ale jeszcze nie jest źle. Idę się umyć, ogarnąć i z samego rana wybywam i atakuję no głuchołazy na pewno. A gdzieś mi się tli myśl, żeby pociągnąć jak najdalej, tak żeby próbować w piątek się jeszcze wrócić, czyli przynajmniej tak, żeby o 12, pierwszej, żeby skończyć cały szlak. Jeszcze popatrzę zaraz na koleje, jak mi tam jeżdżą pociągi. No, ale jest ciężko. Te ostatnie dni czuję, że buty były kiepskie, znaczy lepsze takie niż tamte, które by się miały rozlecieć, ale wydawało mi się, że będą przewiewne, dobre, zgrabne, a jednak no, kiszą nogę i to czuć dość mocno. Najważniejsze, że są całe, także nawet dotykając jakoś jestem w stanie iść, więc to jest najważniejsze. I co? Dzisiaj zrobiłem 45 kilosów chyba. I nie mam nic więcej do powiedzenia. Jestem ścierany. Idę się ogarniać, jest już dość późno, jeszcze chcę zmontować film, także do zobaczenia jutro, papa.